Zainteresowałem się piłkarskim freestylem w dwa tysiące piątym roku. Ja wcześniej grałem w piłkę nożną, można powiedzieć w jakimś stopniu profesjonalnie, najpierw w swoim małym klubie w Harcie Tęgoborze, potem przyszedłem do Sandecji Nowy Sącz, gdzie gdzieś tam zacząłem się troszkę lepiej rozwijać, natomiast w wieku piętnastu lat zobaczyłem w telewizji reklamy z udziałem Ronaldinho. On tam wykonywał takie triki, o którym nigdy mi się nie śniło w głowie. Postanowiłem, czemu by samemu nie spróbować. Właściwie tak się wkręciłem, że, że codziennie przynajmniej po treningu, przed treningiem dwie godzinki jeszcze spędzałem na szkoleniu właśnie tych trików, czy to Around the World, czy to trików typowo takich piłkarskich. Potem okazało się, że gdzieś tam w głowie zaświtał pomysł, żeby pójść jednak w tym kierunku bardziej profesjonalnie, żeby już odłożyć stricte samą piłkę nożną i poświęcić się na dyscyplinę sportu, jaką jest freestyle football. Piłkarski freestyle dzieli się na kilka styli. Mamy styl air, to są triki wykonywane nogami w powietrzu, gdy po prostu żonglujemy piłką, wykonujemy takie popularne dookoła świata. E, mamy triki upper, to są triki, gdy wykonujemy, mm, dobijamy piłkę głową, odbijamy piłkę barkami, piłka przetacza się po naszym całym ciele. Mamy również triki ground, które można powiedzieć są zaciągnięte właśnie z piłki nożnej czy ze street soccera, gdy piłka mm, jest na ziemi, to są takie popularne jakieś hokus pokus i tak dalej. Oraz sit down, gdy po prostu siedzimy i staramy się żonglować piłką na siedząco. Na Mistrzostwa Świata trzeba było przygotować około trzy układy po trzy minuty. Wiadomo, trzeba było to wystopniować tak, żeby przejść najpierw za eliminację złożonej około dwustu zawodników, potem dostać się do trzydziestki dwójki i z trzydziestki dwójki już do ósemki. Sam układ, który przygotowałem na, na finał, który trwał trzy minuty, trenowałem właściwie przez ostatnie trzy cztery miesiące przed zawodami dzień w dzień. Wiedziałem, że jeżeli zrobię ten występ w stu procentach, czyli zrealizuję go tak, jak gdzieś w głowie zamierzyłem od początku do samego końca i nie będzie jakichś większych, znaczących błędów, to wiem, że miałem tam szansę na top trójkę. Okazało się, że na pierwsze. W dwa tysiące dziewiątym roku pojawiłem się Mam Talent. Od tego momentu ja założyłem sobie stronę internetową, rozdzwoniły się dość mocno telefony i właściwie to jest już cztery lata, pięć lat występów. I gdzieś tam jeszcze ci ludzie pamiętają, że ten epizod w Mam Talent był i można powiedzieć, że on był przełomowy. Występ w teledysku Oceany, no to było niesamowite przeżycie. Całe dwa dni jeżdżenia właściwie po każdym miejscu mm, polskim. Głównie to była przede wszystkim Warszawa. Dzięki managementowi Oceany, dzięki produkcji tego całego teledysku również potem zwrócono się do mnie o tym, żebym pojawił się na Mistrzostwach Europy. Na ten moment myślę o tym, żeby otworzyć swoją szkółkę z trikami piłkarskimi. Wydaje mi się, że to e, znajdzie swoją rację bytu, że jest na to popyt, bo widząc to na występach, że mm, ludzie garną się do tego sportu, głównie mam tu na myśli młodzież, dzieciaków ze szkół podstawowych. Zobaczymy, jak to się rozkręci. Jeżeli to uda mi się zrealizować, to w jakim stopniu będę spełniony. W FIFA Street cztery, która wyszła w dwa tysiące dwunastym roku, jest taki zawodnik Krzysztof Golonka o pseudonimie Clyde, bo to jest pseudonim, którym stosuję w piłkarskim freestylu. I zachęcam, jeżeli ktoś ma ochotę się wcielić w moją postać i i zagrać, no to będzie mi bardzo miło. Cześć, Krzysiek Golonka z tej strony. Jeżeli oglądacie i siedzicie teraz przed komputerem, to jest najwyższy czas, żeby zmienić swoją pozycję. Pamiętajcie, że to, co chcecie w życiu robić, zależy tylko i wyłącznie od Was, więc czas start.